Kłaniam się tutaj, Bartek Szemraj, a dzisiaj powiem o pięciu najbardziej przewartościowanych produktach. Serdecznie zapraszam. Na początku tylko wspomnę, że to Ty decydujesz o tym, które kanały się rozwijają. Każde Twoje polubienie, dodanie komentarza czy udostępnienie filmu pomaga twórcy się rozwijać, więc jeżeli uważasz, że moje treści są wartościowe, bardzo proszę, zrób jedną z tych trzech rzeczy, albo najlepiej te trzy rzeczy, a ja z góry bardzo dziękuję i przechodzimy już do nagrania. Pierwszy punkt, czyli najbardziej przewartościowany produkt, to sok detoks, czyli soki detoks, czyli to są takie piękne soczki w małych buteleczkach, one są zawsze bardzo ładnie opakowane, tam są zawsze wielkie hasła, trochę puste słowa moim zdaniem. W każdym razie, soki detoks. One sporo kosztują i na pewno oczyszczają, tylko nie wiem, czy organizm, czy bardziej portfel. Moim zdaniem bardziej portfel. A tutaj proszę się nie obrażać, bo dobrze wiem, że mnóstwo osób z takich detoksów korzysta i to nie jest jakiś personalny zarzut, tylko ja chcę wytłumaczyć, na, na czym to wszystko polega. Dlatego, że detoks organizmu trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę. To, jak możemy najbardziej pomóc naszemu organizmowi, to jest nieprzeszkadzanie mu, czyli niedostarczanie substancji, które mogą na niego źle działać. Za detoks głównie odpowiada wątroba. I tutaj, jeżeli mamy sok detoks i dostarczamy cukru, on na szczęście tam nie ma w jakiejś dużej ilości, ale w każdym razie wątroba nie za bardzo lubi cukier. Wątroba najbardziej lubi cukru i smażonych rzeczy, tak, tak w ogóle, i chemii ewentualnie w jedzeniu. Więc jeżeli masz taki sok detoks, to szczerze powiedziawszy, on nie zadziała lepiej na detoks organizmu niż na przykład zwykła woda, dlatego że organizm i tak będzie musiał trawić to, co w tym soku jest. Oczywiście on zwykle ma cukier, no bo to zwykle bazuje na owocach, bo to musi być smaczne i zawsze jakąś taką egzotyczną substancję, jakaś kurkuma, baobab, coś tam. Tego jest niestety zwykle mało i okej, na pewno to może mieć pozytywny wpływ na organizm, tylko mi teraz chodzi po prostu o to, że stosunek ceny do efektu jest słaby, po prostu. Jak chcesz zrobić sobie detoks organizmu, to wejdź sobie na post przerwany, oczywiście jeżeli twój organizm ci na to pozwala, i pij po prostu wodę. I to jest najlepszy możliwy detoks organizmu, ale weź pod uwagę to, że on trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czyli cały czas twój organizm oczyszcza się z tego, co jesz, co oddychasz i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli masz soki detoks, to zastanów się siedemnaście razy, czy rzeczywiście warto jest wydać na to pieniądze. Zamiast wydać na nie pieniądze, kup sobie coś dobrego albo ładnego. I na pewno lepiej to wykorzystasz. I tak wiem, wiem, zaraz ktoś powie, że no tak, ale zaraz, zaraz, przecież ja się po takim detoksie zawsze czuję lepiej. Moi drodzy, detoks trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale weźcie też pod uwagę, że jak wchodzicie na taką kurację, jak to się mówi, to pijecie tylko te soki, tak?
To jak pijecie tylko te soki i tam jest głównie tylko cukier, no to tam nie ma co za bardzo wam szkodzić pod tym kątem, żebyście się czuli gorzej. A na co dzień tu wejdzie ciasteczko, tu wejdzie fast food, tu wejdzie alkohol i to są substancje, które zwykle mogą powodować to, że czujemy się gorzej. Więc jeżeli masz soki detoks i pijesz tylko je, no to automatycznie spożywasz substancji innych, które mogą powodować to, że czujesz się gorzej. I bardzo często powodem tego, dlaczego czujecie się lepiej na sokach detoks, jest to właśnie, że po prostu nie jecie tak zwanego syfu, czyli substancji, które mogą wpływać negatywnie na wasz organizm i na wasze samopoczucie. I dlatego te soki zrobiły chyba moim zdaniem taką furorę, bo po pierwsze, jak je tylko pijecie, no to dostarczycie automatycznie mało kalorii, więc efekt odchudzania w krótkim czasie, kilka kilogramów zawsze następuje, bo po prostu nie jecie, tylko z siebie zwykle wydalacie. I to jest ewentualnie mówione jako oczyszczenie organizmu. No to jest bardziej marketing niż prawda. No i druga rzecz, właśnie nie dostarczacie substancji, które na was negatywnie wpływają. Także jeszcze raz mówię, zastanówcie się, czy rzeczywiście warto na to wydawać pieniądze. Ja wam mogę dać bardzo prosty przepis na kurację detoks. Weź sobie butelkę z wodą, podpisz sobie woda detoks i po prostu sobie ją pij i wyjdzie ci znacznie, znacznie taniej. Drugi, najbardziej moim zdaniem przewartościowany produkt to jest cukier brązowy. Zawsze mnie zastanawia, czym się kieruje osoba, która jak ma do wyboru cukier biały i brązowy, wybiera brązowy. W czym on jest lepszy od białego cukru? Jakby na tym etapie to jest wybieranie między kolą a Pepsi. Naprawdę nie ma większej w tym wszystkim różnicy. Cukier brązowy nadal będzie działał praktycznie identycznie jak cukier biały, więc tutaj różnic nie ma. Mam nadzieję po prostu tylko ewentualnie, że osoby, które spożywają ten cukier brązowy, czują się chociaż trochę lepiej z tym mentalnie, że jedzą zdrowiej, co może pozytywnie wpływać na ich samopoczucie. I oby w ten sposób przynajmniej to działało. Tu jeszcze dodam od siebie taką rzecz, zawsze mnie zastanawia też to, że ktoś jak wchodzi na odchudzanie, zaczyna się odchudzać, to mówi, że już przestał słodzić herbatę. Moi drodzy, te pięć czy dziesięć gramów cukru, które dokładacie do herbaty, nawet dwa czy trzy razy dziennie, ono nie będzie miało aż takiego efektu, jak całość waszego odżywiania i ewentualny brak ruchu, który też bardzo często występuje, albo może nie tyle brak, co mała ilość ruchu. Więc jak już ma ktoś zacząć odchudzanie, to oczywiście lepiej nie słodzić kawy czy herbaty, ale też z drugiej strony te pięć czy dziesięć gramów cukru, ono nie robi jakiejś mega, mega masakry w organizmie. Tutaj trzeba się bardziej zastanowić, co się dzieje w weekendy, bo wiem od wiadomości w strefie przemian, że tutaj w weekendy się zawsze dzieją różne rzeczy typu właśnie fast food, alkohol i tak dalej, i tak dalej. I to ma duże znaczenie, a nie te pięć do dziesięć gramów cukru. Oczywiście też ma. Trzeci punkt, tutaj część osób prawdopodobnie mnie znienawidzi, tutaj chodzi mi o sałatę.
I znowu bardzo dużo osób, jak zaczyna się odchudzać, no to automatycznie ma w głowie to, że jak już przejdzie na dietę, to je tą sałatę. Nie wiem, co w tej sałacie jest takiego magicznego. Okej, tam jest troszeczkę tych wartości odżywczych. Ja wrzucę w linku taką tabelkę, która pokazuje, jakie tam mikroskładniki ma między innymi ta sałata. A może nawet mi się tutaj wrzuca, udało wrzucić to na ekran. W każdym razie, okej, warto jeść sałatę pod tym kątem, że jest niskokaloryczna. Nie ma tam bardzo dużo wartości odżywczych, chodzi mi tutaj o mikroskładniki, u makroskładników też praktycznie żadnych nie ma. Ryzyko tego, że jest słabej jakości, jest duże, dlatego że obecnie warzywa są tak hodowane, że one po prostu muszą być ładne i muszą mieć jak najdłuższy termin przydatności, więc są trochę wspomagane, żeby to było po prostu, żeby ten cel osiągnąć. Na nasz organizm to wpłynie gorzej, niestety. Jakby podsumowując to, to sałata nie jest jakaś magiczna, nie ma w sobie magicznych wartości odżywczych i tak dalej. Okej, można ją jeść jak najbardziej, mówię, że nie, tylko mi chodzi o to, że jest przewartościowana. Że uważam, że dużo zdrowsze będą podroby, będzie mięso, będą jajka, będą ryby, dobrej jakości oczywiście wszystko, ewentualnie orzechy. Ta sałata, okej, jak najbardziej można ją jeść, ale uważam, że to nie powinna być podstawa diety. Mam wrażenie, że niektóre osoby, które na dietę przychodzą, to po prostu w kółko tylko jedzą sałatę, sałatę, sałatę. Punkt czwarty to rafinowane oleje roślinne. Oleje roślinne się bardzo łatwo utleniają, oprócz kokosowego i ewentualnie oliwy z oliwek. I moi drodzy, te rafinowane oleje roślinne, one w procesie rafinacji tracą praktycznie wszystkie wartości odżywcze po pierwsze, a po drugie tworzą się w procesie rafinacji tłuszcze trans, które są rakotwórcze, które naprawdę bardzo źle wpływają na nasz organizm. I używanie rafinowanego oleju rzepakowego albo z pestek winogron, no nie, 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 nie. Nie ma jednego plusa, który bym znalazł, dla którego można by było używać tych właśnie produktów. Moi drodzy, jeżeli ktoś wam mówi, że olej rzepakowy rafinowany jest dobry, bo on już się nie utleni bardziej, co to jest za argument? No ale on już jest utleniony w jakimś stopniu, on już tam wytwarza ileś tłuszczów trans. Dlaczego jest tak, że tu oliwa z oliwek musi być w czarnej butelce albo ciemnej butelce, musi być w niskiej temperaturze przechowywana, nie może mieć dostępu do słońca? No i po co to się mówi? Żeby się właśnie nie utleniło. Ale już olej rzepakowy już spoko może być w plastiku, w przeźroczystej butelce, może stać na słońcu, może stać piętnaście lat na słońcu, tam się nic z nim nie wydarzy. Okej, proces rafinacji robi swoje, no ale moi drodzy, to nie jest zdrowe dla organizmu. Wszelkie oleje roślinne, które są rafinowane, oprócz tak naprawdę mogę powiedzieć oleju kokosowego, dlatego że on jest tłuszczem nasyconym, więc tam zupełnie, tam, tam się nic z nim nie dzieje w procesie rafinacji, no to moi drodzy, one zdrowe absolutnie nie są. I błagam, nie używajcie, nie używajcie rafinowanych olejów roślinnych. I ostatni, piąty produkt to biały ryż. I znowu osoby, które się do nas zgłaszają bardzo często mówią, no tutaj jestem na diecie, oczywiście jem sałatę, ale też bardzo często, szczególnie faceci, jedzą biały ryż.
Czemu? No Bartek, on jest lekkostrawny. No tak, jest lekkostrawny, bo to, co zawiera, to jest praktycznie sam cukier. On nie ma błonnika, nie ma praktycznie żadnych mikroskładników, mikroelementów, więc tam jest głównie cukier. I tak on się bardzo łatwo strawia, no bo ogólnie cukier jest bardzo łatwo strawialny. Więc tutaj nie ma żadnej tajemnicy w tym wszystkim. Okej, można się nim zapchać, tylko że po zjedzeniu ryżu, zwykle po jednej, dwóch godzinach znowu jesteśmy głodni. W odżywianiu chodzi o to, żeby było jak najbardziej odżywcze i sycące. I dzięki temu nie musimy się martwić o to, ile kalorii zjemy i tak dalej. Nasz organizm po prostu, jak otrzyma odpowiednią ilość mikro i makroskładników, no to po prostu stajemy się nasyceni i jest okej. Jakby tutaj jak ktoś bazuje na ryżu, to będzie w kółko głodny, no bo ryż się trawi bardzo szybko, bo to jest sam cukier, tam nie ma, mówię jeszcze raz, żadnego błonnika, tam nie ma co spowolnić tego trawienia. Więc, moi drodzy, z drugiej strony jeszcze, ja wiem, że on jest tani, spoko, tylko tutaj znowu chodzi o dostarczenie mikroelementów. W białym ryżu prawie żadnych mikroelementów nie ma. Więc to są takie trochę puste kalorie moim zdaniem i moim zdaniem znowu jest to bardzo przewartościowany produkt, dlatego że on się bardzo często ludziom kojarzy ze zdrowym odżywianiem. Okej, on dobrej jakości będzie miał mało w sobie substancji, które mogą wpływać negatywnie na organizm i to jest spoko, ale z drugiej strony bardzo dużo się mówi o tym, ile się do ryżu dodaje substancji, które mogą właśnie na ten organizm negatywnie wpływać. I znowu nie chodzi mi o to, że nie można w ogóle jeść ryżu, tylko chodzi mi o to, żeby on nie był podstawą waszego odżywiania. To jest bardzo istotne. Pamiętajcie, ta zasada osiemdziesiąt dwadzieścia, dziewięćdziesiąt na dziesięć, ona jest super i starajcie się jej po prostu przestrzegać. Jak wam od czasu do czasu się zdarzy zjeść na przykład taki ryż albo tą sałatę, wszystko jest spoko, to niech to nie będzie podstawa waszego odżywiania. Podstawa waszego odżywiania to muszą być produkty jak najbardziej gęsto odżywcze. Pamiętajcie o tym. I tyle ode mnie. Bardzo proszę, dajcie mi znać w komentarzu, który z tych pięciu produktów waszym zdaniem rzeczywiście jest przewartościowany, czy może wszystkie, a może który nie jest, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie. Jestem bardzo ciekawy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to też piszcie je w komentarzach albo na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Porozmawiamy i znajdziemy pewno fajne rozwiązanie. Osoby, które chcą z nami współpracować pod kątem żywieniowym, treningowym, chcą mieć wsparcie właśnie w tych kwestiach, zapraszamy do kompleksowej opieki w strefie przemian. czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie, najlepsza cena, jaką można tylko mieć, to jest właśnie u nas. Pamiętajcie też, grupa na Facebooku, prawie czterdzieści pięć tysięcy osób, które się wspiera, motywuje, inspiruje. Dołączcie tam, z kim przystajesz, takim się stajesz, więc warto tam być. I oczywiście serdecznie zapraszam do przetestowania naszego bezpłatnego menu i treningów na stronie strefa przemian kropka p l. Wystarczy się zarejestrować na bezpłatnym koncie i można sobie już działać. Tyle ode mnie. Bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!